Chyba każda mała dziewczynka marzyła o tym, żeby mieć koronę. No i ja też.
W pierwszej klasie podstawówki zostałam wytypowana przez moje koleżanki, kolegów z klasy, aby reprezentować klasę w wyborach małej Miss.
Na pewno oglądałam i śledziłam wybory Miss Polonia. Raczej po prostu podziwiałam dziewczyny, które były tam, niż marzyłam o tym, żeby być sama w tym konkursie.
Tym chodzeniem tak średnio, no ale bardzo mi się podobało, to prawda, uczę się. Mam nadzieję, że się wyuczę tych kroków.
Miałam duży problem, ponieważ byłam po pedikirze i miałam całe stopy w oliwce i spadały mi tak buty, że po prostu niemożliwością było chodzić. I w końcu tak się zdenerwowałam, że je zdjęłam i <laughs> zaczęłam chodzić po prostu na bosaka.
Naprawdę, niby takie zwykłe chodzenie, a to dość ciężkie, prawda?
Codziennie chodzę na basen, siłownię, ponieważ jedzenie jest tutaj tak przepyszne, że nie mogę się po prostu oprzeć.
Czasami w domu jeżdżę na rowerku stacjonarnym. Również lubię ćwiczenia przy muzyce.
Po nich się zawsze czuję szczęśliwsza, napływ endorfin i tak dalej. Także są dla mnie bardzo ważne, no i czuję się po nich lepiej i fizycznie, i psychicznie.
Znana raczej jestem z tego, że jest mnie po prostu wszędzie pełno. Jestem energiczną osobą.
Uwielbiam być w centrum uwagi. Występy na scenie nie są dla mnie czymś nowym.
Jak każdemu człowiekowi zdarza mi się gorszy dzień, ale zazwyczaj lubię takie spotkania i eventy jak najbardziej.
Uwielbiam podróże, poznawanie nowych kultur i myślę, że to się wiąże z obowiązkami Miss.
Zgłosiłam się tutaj, ponieważ chciałam sprawdzić siebie, czy po prostu poradzę sobie z emocjami, które towarzyszą przy takich wyborach.
Chciałabym zostać Miss, wiadomo, każdy tutaj walczy o ten tytuł. Każda chciałaby mieć ten zaszczyt.